Na trzeciej w tym roku sesji Rady Gminy Kolbudy wiosenne akcenty. Nie tylko za sprawą zbliżającej się Wielkanocy, ale też specjalnego kiermaszu przygotowanego przez podopiecznych warsztatów terapii zajęciowej Caritas w Łapinie.
Tworzenie tych rzeczy to nie jest tylko tworzenie czegoś na sprzedaż. To jest pewien sposób na życie. Mają pełną świadomość tego, że tworzą coś, co znajduje uznanie w oczach innych, zdrowych osób.
Mamy tu bardzo dużo małych drobiazgów, do wyboru, do koloru. Podopieczni w rękodzieła włożyli całe swoje serca. I rzeczywiście, było na co popatrzeć.
Tematy prac są różne, czasami związane z porą roku, czasami są jakieś takie z różnych okazji, na przykład tak jak teraz świąt wielkanocnych, ale są wykonywane przez cały rok.
Rękodzieła z kiermaszu już we wtorek nawiązały do świąt Wielkiej Nocy. Kolbuckie gospodynie, jak nakazuje tradycja, malują pisanki, gotują potrawę i przyrządzają wielkanocny koszyczek. Niegdyś świąteczne porządki były symbolicznym wymiotaniem z mieszkania zimy, a wraz z nią wszelkich chorób, zła i niepowodzeń. W tym roku za sprawą aury może być z tym mały problem techniczny. Co sądzą o tym mieszkańcy?
Dzień dobry, czy czuje pani już wiosnę?
Troszeczkę, bo moje pieski chcą tylko na dworze siedzieć i kotek.
Cały czas jest zimno i czekam z utęsknieniem na wyjście słońca.
A jakie pani zna sposoby na to, żeby właśnie tą wiosnę wywołać?
Poprawiać sobie humor jak się da. Pójść na dobre ciastko, na dobrą kawę, spotkać się ze znajomymi, wybrać się do kina, na spacer, pomimo pogody.
Czy jakoś trzeba.
Tu u nas chodzi zając z koszyczkami, który rozdaje piękne prezenty, piękne, jak można powiedzieć, koszyczki. No i teraz po prostu, czy oni w tych śniegu, bo tam przecież śniegu więcej niż tutaj, czy oni w tym śniegu sobie dadzą radę, żeby szukać. Myślę, że święta będą ładne. Taka jest, no jesteśmy tak w takim, a nie innym położeniu geograficznym.
Trzymamy kciuki, że aura nie przeszkodzi nam w znajdowaniu wielkanocnych koszyczków schowanych w trawie, a w poniedziałek nie będziemy się obsypywali śnieżkami.